Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się Faceitem, a mianowicie banerem do Faceita. Jeżeli streamujecie i chcecie mieć pasek ELO pokazany ze statystykami, to ten film jest skierowany właśnie do was. Oglądajcie. Zanim przejdziemy do odcinka, przejdź na stronę mojego partnera i sprawdź, jakie skiny możesz sobie wymienić, szybko sprzedać, czy też szybko kupić. Przy pierwszych transakcjach możesz odebrać nawet do $30. Pierwsze transakcje są zawsze podrasowywane, tak żebyś mógł zdobyć sobie naprawdę mega fajne skiny i szczerze sam z nich skorzystałem. Jak widzisz, mamy tutaj na dole napisane, że odebrałem wszystkie bonusy, ponieważ tyle trade'ów już tutaj zrobiłem. Tu widzimy u góry mamy różne rzeczy do szybkiego szukania, jak na przykład Sniper Rifles, AWP, Rifles, SMG. Mamy też opcję Instant Sell, więc możesz sobie na szybko na kryptowaluty sprzedać swoje własne skiny i mieć od razu na krypto, lub możecie wziąć sobie udział w giveawayu, tak więc zachęcam do sprawdzenia stronki PirateSwap z kodem SKULL 35% bonusu. Przejdźmy do odcinka. Banner jest dla Was za darmo udostępniony, zrzuciłem go na swoim serwerze i rozbudowałem po to, abyście mogli sobie z niego korzystać. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, jakie wyglądy, co tu jeszcze mogę pododawać, dajcie znać w komentarzu, a ja dodam to w bardzo krótkim czasie. Tak więc jeżeli chodzi o baner do Faceita, to musicie wejść na stronę faceitbanner.vxh.pl, link oczywiście znajdziecie w opisie. Jest to nowy baner, wcześniejszy baner wyglądał tak, był api.faceit.vxh.pl/Faceit i tutaj jest też komenda elo, więc jeżeli chcecie, to ten drugi link wam też podeślę i tu możecie sobie dodać komendę na elo. W momencie, kiedy ją dodacie, to po prostu po wpisaniu wykrzyknik elo pojawi się wasze elo na czacie, a w momencie, kiedy ktoś pisze wykrzyknik elo i na przykład nickname, to będzie wyświetlało cześć nick. Kiedyś wyglądały te banery w ten sposób, po prostu były gotowe takie presety, a w tym momencie mamy zrobione coś takiego. Przykładowo wpiszemy sobie tutaj Kylar. Po wpisaniu Kylara już widzimy mniej więcej podgląd, ale oczywiście jeżeli jeszcze skopiujemy sobie ten podgląd, to tutaj widzimy go w pełnej okazałości, jak on będzie wyglądał bezpośrednio w naszym OBS-ie. Ale wpiszemy sobie na przykład Darko. I teraz zobaczmy, że tutaj Darko ma 3800 elo, więc powinna nam się zmienić grafika i jak widzimy, zmienia nam się grafika na Challengera, więc wszystko tutaj działa, widzimy statystyki, wszystko się pojawia i tak to po prostu działa. Więc teraz jeżeli chcemy sobie dobrać baner, to możemy sobie z głównego miejsca wybrać tutaj po prostu co tylko chcemy. Możemy sobie włączyć zapisywanie na 2 godziny statystyk i możemy również wejść w wygląd. I tutaj mamy w wyglądzie różne opcje, natomiast Darko widzimy, że nie ma udostępnione baneru, więc my wejdziemy sobie w mój profil. Mam dodane Wam bardzo dużo gotowych presetów wyglądu, takich, że możemy sobie po prostu na przykład zrobić radarek i możemy radar sobie w ten sposób zasłonić. Oczywiście, jeżeli chcemy zasłonić radar, no to raczej nie chcemy zrobić tego na procentach, czyli tam 80%, tylko 100% tutaj i możemy sobie na przykład jeszcze zdjęcie zrobić, żeby było bardziej widoczne, to nasze zdjęcie tła.
I możemy sobie w ten sposób to zasłonić. No i my przykładowo przejrzymy sobie tutaj opcje, pokażę wam, jak te opcje wyglądają, na przykład takie małe banerki. One są zrobione w taki sposób, że one się tak kurczą, więc możemy bardzo małe, fajne banerki mieć do elo. A my sobie dodamy dzisiaj radarek, zrobimy go tak, żeby wyglądał fajnie i pokażę wam, jakie opcje tutaj są do tego, aby coś z nim zrobić. No oczywiście w radarze możemy sobie statystyki wyświetlić, bądź też nie wyświetlać. No oczywiście, tylko że radar jest bardzo duży, no to myślę, że mega spoko. Pozycję rankingu i tak raczej wyświetlać tutaj nie będziemy, bo to jest bez sensu w tym miejscu, mi się wydaje. Pasek, ale raczej też, skoro mamy 10. level. Zróbmy sobie zapisywanie statystyk. Wejdźmy sobie jeszcze w wygląd, dopasujmy sobie kolorki na przykład do naszego UI. Jeżeli mamy, powiedzmy, takie elementy graficzne żółte czy pomarańczowe, to możemy sobie tutaj oczywiście to w ten sposób zrobić, żeby też taki akcencik był. Jak widzimy, jest pomarańczowo-żółty akcent. Możemy również teksty zmienić na inny kolor, ale my raczej chcemy tylko tutaj zaakcentować na przykład, powiedzmy, lekko kolorystykę pomarańczową, jeżeli mamy pomarańczowe akcenty i w ten sposób to wygląda. Możemy też oczywiście zrobić przezroczystość, no na radarze raczej chcemy, żeby to zasłaniało, więc zróbmy sobie coś takiego i w ten sposób możemy sobie podejrzeć tutaj na przykład na overpassie, jak to wygląda na daście, jak to wygląda. Kopiujemy sobie teraz tego URL-a, odpalamy OBS-a i w OBS-ie jedyne, co musicie zrobić, to dodać to jako źródło przeglądarki. Oczywiście, jeżeli chodzi o dodawanie źródeł przeglądarki, to warto sobie też zaznaczyć tutaj jedną opcję, po to, aby nam ten baner się nie resetował, bo dane są zapisywane u Was na komputerze. Nikt nie może nim manipulować, jak to było w starszej wersji baneru. Jak widzimy, tutaj radar od razu jest dodany i tutaj klikamy sobie, nie zaznaczamy tego zamknij źródło, gdy niewidoczne, ponieważ jeżeli to zaznaczymy, no to wtedy automatycznie nam się statystyki przy wyłączeniu sceny, na którym mamy ten radar, po prostu się zresetują, a w momencie, kiedy tego nie mamy zaznaczone, no to wtedy będzie to cały czas zapisywane. No i w ten sposób możemy sobie dodać radar, możemy go sobie tu ustawić w jakim miejscu tylko chcemy i w ten sposób mamy nasze statystyki. I teraz jeżeli chodzi o statystyki tutaj na dole, widzimy, że są zabójstwa, KD, HS-y i winy. W tych banerkach możemy sobie też wybierać, jakie statystyki chcemy sobie tu wyświetlać. Przykładowo nie chcemy wyświetlać procent wygranych, tylko ranking, to możemy sobie ten ranking tu wyświetlić. KD, HS-y. Będę dodawał pewnie tych statystyk więcej, bo w tym gotowym od Magixa było tylko tyle tych statystyk, ja tu tylko wyglądy pododawałem, więc w ten sposób to wygląda, ale możemy wybrać sobie na przykład z 20 meczy i teraz kiedy kopiujemy sobie tego URL-a, to już widzimy, że mamy tutaj ranking, czyli 5469 w Europie na przykład jestem i jak widzimy, to tu się pojawia. Tak więc w tym odcinku to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jeżeli chcecie dodatkowe rzeczy w tym banerze, to dajcie znać w komentarzu, ja to postaram się Wam dodać. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, do kolejnych odcinków, cześć, cześć.